Cześć, witajcie, z tej strony Indon. Witam na kanale Indon i zapraszam na taki poradnik, który postanowiłem nagrać, ponieważ w jednym z komentarzy pod moim filmem właśnie o lotniskowcu Langley widz tam właśnie zaznaczył, że wszystko fajnie, tylko że nagrywając film z powtórki nie widać właśnie celowników i nie wiadomo, w którym momencie dokładnie zwalniam bomby, czy tam dokładnie atakuję torpedami, czy samolotami szturmowymi. Więc dlatego postanowiłem nagrać ten króciutki poradnik. Mam nadzieję, że będzie to pomocne dla wielu z Was, bo ja wiem, jak sam próbowałem, zaczynałem grać właśnie lotniskowcami, to było to dla mnie trudne, szczególnie po patchu i uaktualnieniu właśnie do tej wersji, która teraz jest, bo jak wiadomo, poprzednia była troszkę inna. Tak, ja zawsze zaczynam od wyznaczenia sobie trasy okrętu, kursu i teraz mogę się skupić pomalutku. Oczywiście cały czas trzeba tutaj obserwować, co się dzieje na mapie, no żeby po prostu okręt nie wpadł jako łatwy, łakomy kąsek oczywiście jest i jako łatwy cel dla jakiegoś niszczyciela czy tam krążownika. Trzeba to pilnować, po prostu cały czas monitorować. I ja przeważnie zawsze startuję tutaj na bitwach losowych samolotami szturmowymi, dlatego że są najszybsze, łatwo można wykryć przeciwnika, a to dość ważne jest na początku bitwy. I teraz jeśli chodzi o samą technikę tutaj ataku samolotami szturmowymi, więc ja robię to zawsze tak, że staram się ten celownik, który tam widzicie z przodu, umieścić no nie na samym okręcie, ale tuż przed okrętem przeciwnika i wtedy lecąc do przodu staram się naprowadzić ten celownik na środek kadłuba okrętu przeciwnika i wypuszczam w odpowiednim momencie rakiety. Oczywiście fajnie się mówi, ale szczególnie jak okręt przeciwnika jest szybki i manewruje, to jest dość ciężko trafić, szczególnie w małe okręty jak niszczyciele.
I jeżeli jest gęsty ostrzał przeciwlotniczy, no to też jest dość ciężko. I mamy tutaj lotniskowiec przeciwnika. Postaram się właśnie pokazać Wam, jak ja to robię. Niestety wypuścił myśliwca i teraz zauważcie jeszcze kawałek. I w tym momencie właśnie nacisnąłem już prawie spust i hop. Jak widzieliście, celownik był dokładnie na środku pokładu startowego lotniskowca i ładnie trafiłem 8 rakietami. 5000 damage'a. I teraz spróbujemy Königsberga. Tutaj płynie on w moim kierunku, więc dużo wcześniej jakby ustawiłem celownik i też dość dobre trafienie, 5 rakiet, podpalenie, czyli ładnie 8200 jest damage'a. Drugą przeważnie grupą samolotów, którą ja wypuszczam w bitwach losowych, to właśnie bombowce nurkujące. Tak, wydaje mi się, że one po prostu najwięcej damage'u zadają. Lecąc tutaj całą eskadrą, czyli 6 samolotów, po 2 atakują, czyli można na jednym atakiem dwie bomby umieścić, przynajmniej tak jest na tierze czwartym lotniskowca. I spróbuję tutaj zaatakować Furutakę. Jeśli chodzi tutaj o sposób celowania, to ja staram się zawsze atakować tak jakby w osi okrętu przeciwnika, czyli albo podlatuję od dziobu, albo od rufy. I też sposób celowania, jeśli leci się od rufy, jest troszeczkę inny od tego, jeśli leci się od dziobu. I tutaj właśnie mamy przykład. Königsberg płynie sobie tutaj w moim kierunku i od dziobu. Trzeba zwrócić uwagę, że on płynie dość szybko, to jest krążownik i trzeba tuż przed okrętem przeciwnika jakby aktywować celownik. Jak widzicie, on sam wpływa i tak samo dość wcześnie trzeba bomby wypuścić, bo po prostu okręt przeciwnika jest dość szybki. Jeżeli wypuścimy, ja to staram się robić tak, że wypuszczam, jeśli płynie do przodu, od dziobu atakuje, to maksymalnie wypuszczam bomby do połowy okrętu przeciwnika. I tutaj Też zwróciliście uwagę, że aktywowałem celownik tuż przed okrętem przeciwnika, tak żebym mógł swobodnie nakierować celownik moich samolotów, a okręt przeciwnika sam wpływa jakby w okrąg mojego celownika. Jest to dość skuteczny sposób atakowania właśnie samolotami bombowcami nurkującymi. I następna eskadra. Tutaj zmieniam sobie kurs mojego okrętu, ponieważ został już tylko lotniskowiec przeciwnika, więc nie muszę się niczego obawiać. <clears throat> Mam nadzieję, że zdążę zaatakować i pokazać Wam właśnie atak samolotami torpedowymi. I teraz tak, jeśli chodzi o jakby taktykę, to jeśli chodzi o to, co atakujemy, więc jeśli jest mój okręt zagrożony, to ja staram się atakować samolotami szturmowymi, jako że one najszybciej latają i dość szybko mogę wycelować dość dużą ilość rakiet. Może nie jest damage zadawany w dość dużych ilościach, ale dość skutecznie można nawet odstraszyć przeciwnika. Jak widzicie, tutaj jeszcze szturmowce przeciwnika atakują mój lotniskowiec. Mam nadzieję, że tutaj zaraz wyleci, tak, już właśnie wyleciał myśliwiec i poradzimy sobie z tym atakiem, a ja postaram się pokazać Wam atak moich torpedowców na lotniskowiec przeciwnika. Oczywiście tutaj technika jest troszkę inna, staram się atakować z boku okrętu przeciwnika i właśnie fajnie mi się tutaj lotniskowiec, <clears throat> przepraszam, przeciwnika skręca w lewo, więc ja będę atakował od lewej strony. I trzeba pamiętać, że trzeba torpedy wypuścić, jakby nacelować przed okrętem przeciwnika i to z dość znacznym wyprzedzeniem. O, właśnie w tym momencie mniej więcej. I ładnie trafia w sam środeczek. Trzeba też pamiętać o tym, bo tam jest licznik celowania i żeby za późno torped nie wypuścić, bo nawet jak wypuścicie i traficie, to czasem te torpedy nie wybuchają, bo tak jakby, nie wiem, może nie uzbrajają się czy coś takiego. No w każdym razie bardzo często się zdarza, jeżeli za późno wypuścimy torpedy, to one po prostu jakby przepływają pod okrętem przeciwnika. No i nici z naszego pięknego planu ataku. <laughs> Tak to już właściwie końcówka i uprzedzę fakty, no już nie zdołam dolecieć do lotniskowca przeciwnika moimi szturmowcami, ale myślę, że ten krótki poradnik pomoże Wam w doskonaleniu techniki właśnie ataków samolotami i walką lotniskowcem. To tyle. Tak więc myślę, że ten poradnik króciutki, bo jak widzieliście, bitwa była króciutka, po 5 okrętów, bo po prostu no pora, widzieliście sami, za 10 siódma rano, ja wróciłem z pracy i postanowiłem nagrać właśnie ten poradniczek. Także jeśli podobało się Wam, to lajkujcie, subskrybujcie jak najbardziej i piszcie w komentarzach, jeśli mielibyście jakieś pytania, to zapraszam, postaram się odpowiedzieć. To tyle. Film przygotował dla Was Indon. Zapraszam do oglądania moich filmów na tym kanale oraz na kanale Indon Motochopper. Zapraszam serdecznie także do oglądnięcia filmów na tamtym kanale. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.